Koledzy, ciąg dalszy, bo tam kolega kamerzysta zamiast pauzę to wcisnął stop, a nie chce mi się od nowa wszystko to samo mówić. Także powiedział mi tutaj pracownik, że Trichogreen zaczęliśmy stosować od piątku, także piątek, sobota, niedziela. To teraz damy 3 dni totalną dezynfekcję. Dlaczego Trichogreen daję jako pierwszy? Trichogreen, koledzy, to jest, tam ktoś pisał też, że trzeba dać to do badania. Nie trzeba dawać tego do badania. Tu jest ranidazol, metronidazol i antyslim. Tu nikt nie ukrywa jakiegoś składu, bo jeszcze nikt nie wymyślił żadnych nowych rzeczy na te choroby. Po prostu tylko chodzi o procenty, jakie są. Na przykład Trichogreen ma w sobie ranidazol i metronidazol razem mają 35% składnika plus antyslim do tego. Koledzy, jak się stosuje już taki preparat, to drugi preparat o słabszym działaniu, jak się będzie chciało stosować kiedyś na swojej hodowli, to na pewno już nie zadziała. Jakby ktoś sobie chciał podać BS-a później, czy coś, gdzie tam jest 5%, czy na przykład gambakokcji, czy coś takiego, gdzie jak się poda, zastosuje się produkt 35%, to na pewno produkt 10 czy 5% na pewno już u nas na hodowli nie zadziała. Dlatego podałem, bo to jest typowo na żółty guzek, ale też wiadomo, że walczę, zwalczać chcę kokcydiozę, także 3 dni to i teraz 3 dni podamy totalną dezynfekcję. Totalna dezynfekcja środek również na trichomonady, ale również działa skutecznie na kokcydiozę, prawda? Ornitozę, mykoplazmę i salmonelę. No jest to może taki kombajn 4 środków, ale bardzo dobrze działa również na kokcydiozę. I to tylko będzie też podany 6 dni teraz. Także koledzy, tak jak wczoraj, tylko totalna dezynfekcja. Jest 5 gram na 1 litr wody, czyli 5 gram na 20 gołębi. Szybko odmierzymy. Mamy 40 gołębi, 40 łyżek. Pokazuję u jednej gołębi, a jak już później podaję samcom, to nie będę co chwilę kręcił tego samego i podawał. Pokazałem wczoraj, jak dawałem trzeci dzień Trichogreen, dzisiaj jak zaczynam totalną dezynfekcję i też to będę pociągnę 3 dni, to nie będę co chwilę tego samego pokazywał. Wiadomo, trochę sylibumu. Od razu przy osłona delikatna nerek i wątroby. Lecimy. Tu mamy 40 gołębi. Tu jest 5 gram na litr wody, to muszą dostać 5 gram jest na 20 gołębi. To muszą dostać koledzy 5 na wodę, 5 na karmę. To jest dla 20 sztuk.
I na wodę. To, że nie wypiją. Aha, to musimy jeszcze domierzyć 2,5 grama, bo piją nam pół litra wody, to 2,5 grama dodajemy jeszcze na karmę. Ok. I 2,5 grama dodamy na te pół litra wody dla tych gołąbków. Ważne jest to, żeby odmierzać, bo każdy lek, koledzy, inną ma wagę. Może być miarka 5-gramowa, ale jak się da 5 gramów, to nie ma. Jest na przykład jednego leku jest 3 gramy, bo jest lżejszy, drugiego leku jest 7 gram. Także już wtedy przedawkowujemy. Wsypiemy wcześniej zrobioną woda ciepła. Koledzy, nigdy lekarstw w wodzie nie mieszamy metalową łyżką. Zawsze patyczkiem. To wlejemy, to domieszamy. I pójdziemy teraz zawołać gołębie, ok? Dobra, Paweł, nasyp karmy. Idziemy zawołać zaraz samicę, wodę dostały. I tak to będzie wyglądać. Zaraz dostaniecie jeść, chłopcy. Teraz zawołamy samiczki. Dalej, bo nie pojesz. No. I tak to wygląda. Teraz zjedzą karmę z lekiem. Później dostaną trochę czystej karmy. Także koledzy, jak widać, gołąbki super wyglądają. Ale to będę pokazywał następne dni, jak skończę kurację, co im daję. O, jeszcze jakieś dwie idą.
To już teraz, koledzy, w następnych filmikach będę pokazywał zaraz po kuracji, co bardzo dobrze jest zrobić. Nerki, wątrobę, podać na nerki wątrobę, podać gołębiom probiotyki. No i bardzo ważne jest podać na grzyby, nie? Bo ja myślę, że wszystko, znaczy widzicie, one chcą latać. Karma jest małe dawki, lekka, to one niektóre nawet nie chcą jeść. Także koledzy, w kolejnych filmikach będę wszystko pokazywał. Tak jak powiedziałem, komu moje filmiki się przydały, to niech śmiało pisze w komentarzach. Tak jak przed chwilą też rozmawiałem z chłopakiem, dzwonił do mnie, że super filmiki on zaczął robić, że wysyłał badania, na badania gołębie czyste. Także proszę takie rzeczy opisywać, bo ludzie to czytają i wiedzą, że moje filmy później się do czegoś przydają, a nie niektórzy krytykują, że to, że tamto, że chemia. No jest i chemia, jedni stosują chemię, drudzy nie stosują. Tak naprawdę to tej chemii ile się stosuje? Jedna kuracja raz w roku, sześciodniowa i co trzeci lot coś się poda na rzęsistka, 1-2 dni. To nie ma w sumie tak dużo aż tej chemii, a wyniki jakie później są dużo lepsze. Można zawsze liczyć na to, że gołąb usiądzie czołowo, a jak się nie zauważy to, że dostanie rzęsistka w sezonie lotowym, to już jest pozamiatane. Tak naprawdę szykujemy cały rok, koledzy, gołębie. I przez 14 tygodni tylko mamy zawody i co zrobimy raz, plamy damy i później znowu trzeba cały rok czekać. Także są zwolennicy, przeciwnicy. Ja tam podaję, jestem zadowolony. Także koledzy, wszyscy, którzy coś tam z moich filmików się nauczyli, a super im to wyszło, to śmiało proszę w komentarzach. Komuś się podobał filmik, łapka w górę. Można subskrybować też również. Dla mnie, ja się cieszę, jeżeli mogę pomóc młodym hodowcom, wytłumaczyć wszystko. A jak mówiłem wcześniej, może komuś to nie pasować, ale ja będę robił swoje na bieżąco. Wszystko będę pokazywał, nawet w sezonie lotowym. Od poniedziałku do soboty, co podawałem, jak siadły. Nie ma problemu, mogę tu nawet kamery zrobić, że będzie w live'ie dawało na mojej stronie, bo też opracowuję stronę. Także koledzy, pozdrawiam wszystkich hodowców. Będziemy jeszcze wiele filmików robić o zakwaszaczach, których ja nie stosuję, tylko witaminę C, o pH wody, jaki miernik kupić, bo wiele hodowców pyta jaki, co, pokażemy. Ja na tym nic nie mam, kupuję to z Allegro. Chciałbym po prostu tylko, żeby hodowcy sobie takie, bo można paski, a no te paski są bardzo drogie, zamiernik kosztuje około 170 zł plus wysyłka, wystarcza, ja już mam drugi rok i jest super. Bo tak naprawdę dużo razy tej wody nie zakwaszamy, tylko wtedy, kiedy podajemy produkty na grzyby lub jakieś ten. Także pozdrawiam wszystkich hodowców i do usłyszenia.